Jeżeli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, to gwarantuję ci, że wygrasz swoją następną grę w Fortnite. Ale jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć, że organizuję dla was konkurs na tysiąc fałdolców. Jeżeli chcecie wziąć udział, to wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, następnie zasubskrybujecie mój kanał wraz z dzwoneczkiem i w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a oraz biorę udział. No i co, wyniki pojawią się za jakiś tydzień, także nic, tylko po prostu bądźcie na bieżąco z kanałem. A ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku porozmawiamy sobie na temat nowego eventu w Fortnite. Koniecznie dojdziecie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Przy okazji możesz też wpaść na mojego Discorda oraz Instagrama, do których linki macie w opisie. A teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Także Galactus coraz to większymi krokami zbliża się do Fortnite'a. No jest na to naprawdę wiele potwierdzeń. Między innymi jedno z nich jest takie, że właśnie na mapie pojawiają się maszyny Galactusa, które wypuszczają z siebie takie małe drony. No i generalnie, no to te drony tak naprawdę nic wielkiego nie robią. Lecz jeżeli sobie taki dron powalimy, no to możemy go podnieść i możemy go użyć jako broń przeciwko właśnie tej maszynie. A co się stanie, gdy zniszczymy taką maszynę? Nic poza tym, że wyleci z niej nam naprawdę spoko loot, no i po prostu jakieś ciekawe itemki. Generalnie kolejnym takim potwierdzeniem, że Galactus zbliża się do Fortnite'a, jest to właśnie wielka gwiazda na niebie, która symbolizuje nam właśnie to, że Galactus zbliża się coraz to właśnie bardziej do Fortnite'a. No i generalnie na jednym z momentów w trailerze tego sezonu mogliśmy mieć taki moment, gdzie właśnie Galactus, że tak powiem, w właśnie takiej bardziej fioletowej gwieździe leci na wyspę Fortnite'a. No i generalnie no to właśnie ta gwiazda symbolizuje nam to, że Galactus niedługo pojawi się na mapie. No ale co jeżeli ten Galactus już się tutaj pojawi? No i wtedy będzie właśnie event na żywo. No i generalnie co na tym evencie będzie? Na pewno będziemy mogli zdobyć jakąś darmową nagrodę, na przykład ekran wczytywania, czy jakieś właśnie rzeczy związane z Galactusem. Lecz co tak naprawdę będzie główną częścią tego eventu? Także generalnie spekulacji od graczy jest kilka, ale te najbardziej sensowne brzmią tak. Pierwsza z nich brzmi, że właśnie będziemy podczas tego eventu mogli walczyć z Galactusem za pomocą tych wielkich robotów, a najdokładniej Sentieli, które znajdują się na jednym miejscu na mapie. No i właśnie służą one tak naprawdę do tego, żebyśmy mogli pokonać w późniejszej porze Galactusa. A drugą spekulacją jest to to, że cały event odbędzie się i jeżeli Galactus przybędzie rzeczywiście na tą wyspę, to wtedy przybędzie nasz ratowniczy misiek, który był właśnie dostępny w sezonie dziesiątym. Ponieważ jak wiemy, w sezonie dziesiątym po całym evencie, gdzie był robot versus ten potwór, no to robot odleciał sobie po prostu do nieba. No i tak naprawdę nie wiadomo co z nim dalej i możliwe, że teraz powróci, żeby pokonać kolejne siły zła, lecz tego tak naprawdę nie wiemy. Czy możemy spodziewać się skina Galactusa w sklepie w Fortnite podczas właśnie eventu?
No i na to pytanie również nie ma jeszcze odpowiedzi. Miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie i że Galactusa no po prostu będziemy mogli sobie kupić w sklepie z przedmiotami. Oczywiście w najlepszej opcji, na którą zbytnio bym nie liczył, będzie to dodanie Galactusa jako darmowego skina właśnie za udział w evencie, ale jest to naprawdę, naprawdę mało prawdopodobna opcja. Co dokładnie wydarzy się podczas eventu na żywo, tego nie wiemy, a kiedy ten event będzie i tego również nie wiemy. Lecz możemy się spodziewać, że jest to dosłownie przeciąg kilku tygodni. Jeżeli będzie tylko więcej informacji, to oczywiście was o tym poinformuję. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!